Witam serdecznie, czternastego kwiecień. Rzepak. Rzepak mi jest, no tak, do pasa ponad. No, tak wygląda. Pszczółka tu przylatuje, widać, stoją sto metrów dalej. W tamtym miejscu. Ja mam akurat słońce takie, że nic nie widzę. Ale stoją tam pod lasem, no w takim kącie jest młody, młodnik posadzony, młody świerk i tam są, sobie w tym świerku stoją. Właściwie przed świerkiem. A ja idę tutaj i tak, o, jest właśnie. Chciałem, mogę pokazać, tam jest pszczółka na tym jednym kwiateczku. Tu jest druga. Trzeba chwilę stać. Tam jest trzecia. No ale y, tam jest czwarta, widzę też lata. Ale y, no, na metrze kwadratowym jest około trzech pszczół. Tak, no tu z kolei nie ma nic. Chwilę trzeba stać, patrzeć. Nic nie widać. Y, powierzchnia jest duża, tu są tylko cztery rodziny. Z tego, z tego jedna jest troszeczkę słabsza. Ale akurat u tej słabszej widać najwięcej, najwięcej nakropu, nie? Najwięcej nektaru. Te pozostałe są przygotowane pod odkłady. W międzyczasie zrobiłem pierwsze matki. Uważam, że za wcześnie, no ale ręce mnie swędziały. Akurat przyszedł nowy z firmy Róg, nowy sprzęt do matek. Musiałem wypróbować. Na dwadzieścia larw przełożonych przyjęły siedem. siedem uważam, że to jest rewelacja, bo tutaj ten specjalista od nas e, robi, robił pierwszy dwa dni wcześniej przede mną. No i u niego wyszło na pierwszy wsad jeden, na drugi dzień powtórzył, wyszło trochę więcej. Ja już nie powtarzałem, ponieważ jest, jest zimno kolejne dni, osiem stopni u nas ma być. E, Tu, tu tak stanąłem chwilę, bo tu są też dwie pszczółki niedaleko siebie. Tu jest jedna na rzepaku, tam jest druga. Ten rzepak jeszcze jest taki, no jedna ta, jeszcze się będzie krzewił. No i dwa tygodnie to na pewno będzie bić z niego. No, pierwszy nektar jest. Idę tak popatrzeć troszeczkę ze skarpy, co to tam dalej widać. Tam daleko widać też jest jeden rzepak. No stąd będzie w linii prostej kilometr. Więcej nie będzie. Ale one i to mają tutaj dość. Do tego na mniszku widziałem też tutaj pszczółki. Mniszka mamy pod nogami, także Niemało. Nie wiem jak tam na łące, łąki już u nas koszą. Także mniszek zniknie. Wszystkie te łąki mocne, tak jak koło nas, koło bloku była świeżo siana łąka i z koniczyną, trawa z koniczyną, no to już jest wyrąbana. Ja się nie martwię, ponieważ koniczyna nie będzie zaduszona przez trawę, ona się odbije, wzmocni i podejrzewam, następne koszenie to już będzie przy jej kwitnieniu. Albo za, po jej kwitnieniu, które zazwyczaj oni koszą zawsze tak jak kwitnie, nie? Pierwszy raz jeszcze nie kwitła, już skosili, nie wiem dlaczego, ja bym zostawił, nie? No ale oni uważają, że, uważają, że zbiorą więcej masy zielonej, gównowartej, bo to najwięcej białka ma roślina jak kwitnie, nie? No ale nowoczesna gospodarka, ja się na tym nie znam już, nie? Wybiłem się, trzydzieści lat, trzydzieści ponad lat w Niemczech i, i się nie zajmuję tym ponad trzydzieści lat rolnictwem, także nie mam pojęcia. A uczyć się znowu, zaczynać, kupować, inwestować. Nie, nie, mając sześćdziesiąt osiem lat, śmiech na sali. Lepiej sobie po, pogrzebię przy moich pszczółkach. I... No, ale nie o tym mowa. Okej, ja jadę na następne pszczoły. Tam też krótki dołożę do tego i na razie.